Inicjatywą jest niewątpliwie próba zorganizowania w powiecie lęborskim ośrodka terapii zajęciowej. I pewnie to nie koniec. Każdy rok będzie pozwalał nam podejmować nowe zadania, bo będą zmieniały się potrzeby. I tak musi być. Społeczeństwo się również zmienia, wszystko, co nas otacza. Każde państwo w swojej nazwie mają wspaniałe słowo skarb. Ja pamiętam, kiedy moja dzisiaj już dorosła córka była dzieckiem, to nie inaczej jak skarb wtedy mówiłem. I tak pewnie w każdej rodzinie jest. Swoje dzieci nazywamy skarbem, bo to największy skarb, jaki człowieka może spotkać. Dziecko. Chcemy, żeby ten skarb miał jak najlepiej w życiu, żeby był szczęśliwy, żeby mógł się realizować, żeby wszystko, co chce. Ale żeby się tak działo, musimy mieć ogromną wiedzę, szczególnie wtedy, kiedy są problemy. Musimy poznać problem, musimy wiedzieć, jak sobie z problemem radzić. Nie sposób, żeby nam się to wyśniło. Musimy się tych rzeczy nauczyć. I dobrze, że są stowarzyszenia, które wzajemnie pozwalają sobie uczyć. Chciałbym wspomnieć naszego wspaniałego prezydenta Arama Rybickiego, który w Polsce chyba był pierwszą osobą, która zajmowała się w sposób profesjonalny autyzmem, a zajmowała się dlatego, bo również ten problem zaistniał. Autyzm ma takie słowo. W tym słowie jest taka część. Autyzm. Nie może być. Wszyscy muszą być.
Pani Agnieszko, Szanowni Państwo, ja dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkania w marsie, na kolejne imprezy, które będą związane z tym Światowym Dniem Autyzmu. Chciałbym wszystkim podziękować, że znaleźliście siły w sobie, że się zebrali w stowarzyszeniu, że razem funkcjonujecie, że pomagacie sobie wzajemnie, że wspieracie się i to jest bardzo ważne również dla nas tu w mieście. Istnieje wiele organizacji, które towarzyszą, staramy się pomagać, wspierać w działaniach, tak żeby też z naszej strony była ta pomoc doceniana. Chciałbym też życzyć Państwu wszystkiego dobrego, żeby wszystkie Wasze plany działały i żeby ta pomoc w systemie w instytucji płynęła, żebyście zawsze mogli liczyć na wasze wsparcie, na Waszą wzajemną pomoc wobec siebie.
Nie, go, bo Jula tam biega. Idziemy, chodź naokoło przejdziemy.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dzisiejszy Dzień Autyzmu przebiegał w różnych formach, w przedszkolach i szkołach naszego powiatu. Zachęcam Państwa tak spontanicznie do podzielenia się doświadczeniami.
Tego dnia, jak również można powiedzieć parę słów na temat autyzmu, tego problemu, jak sobie radzimy i mimo że jest ciężko, to po prostu brniemy pod prąd i dajemy radę. Także bardzo proszę, zachęcam.
Teraz to prowadził jako taką duchową zawiązaliśmy nasze stowarzyszenie o nazwie Autystyczny którzy nam pomagali w realizowaniu naszych zadań związanych z zakładaniem stowarzyszenia. Mamy dużo pomysłów, które będziemy realizować w przyszłości i myślę, że teraz też sprawdzamy też problem na temat stowarzyszenia. Powiem jeszcze, że osoby autystyczne to nie tylko małe dzieci, tak? Są to też dorastające oraz dorośli już mężczyźni i kobiety. Osoby autystyczne przede wszystkim tego potrzebują od naszego społeczeństwa i tutaj dosyć warto jest przede wszystkim zrozumienie. To jest najmniejsza stowarzyszenie, potrzebuje każdy człowiek, tak?
Proszę mnie pan napisać na opa.
Boimy się tego, czego naprawdę to nie jest coś, czego powinniśmy się bać, czego powinniśmy unikać albo chronić się przed tym, wręcz przeciwnie.
Proszę mnie napisać na opa. Nie.
Trwała ta wiedza o tym, mam nadzieję, będzie myślę, do wykorzystywać już osoby poznać
Tak?
Proszę Państwa, to całkiem nieźle do ale mimo to zapraszamy tutaj, może ktoś z Państwa chciałby coś powiedzieć, podzielić się swoją jakąś refleksją na temat tego, na przykład jak w szkole funkcjonuje dziecko, jak sobie Państwo radzicie, jak z rodzinnymi problemami postępujecie.
Mama.
Bo wiecie Państwo tutaj, bo wszyscy jesteśmy, każdy z nas w jakiś sposób z tym problemem jest blisko i to nie jest łatwe. Przychodzą takie chwile załamania, przychodzą chwile, kiedy jest jakaś energia, czytamy się, rozmawiamy w stowarzyszeniu, ale tak naprawdę każdy czasami jest sam z tym problemem.
Mamo, a już nie. Halo,
Jest zupełnie sam, chociaż mamy wspaniałe doświadczenie, zaczynają działać.
Nie, me.
Czy ktoś z Państwa chciałby coś powiedzieć?
Mama, me.
Zdjęcie zrobię. Dobra, uwaga, robię, stój.
Ja może jeżeli będę miała je w przyszłości, to będzie one zdrowe, ale tutaj myślę, że jako nauczyciele możemy właśnie najwięcej się nauczyć od rodziców, którzy myślę, że mają najbogatsze doświadczenie, którzy nam mogą podpowiedzieć wiele rzeczy, jak z tymi dziećmi pracować, bo tak naprawdę oni przebywają z nimi 24 godziny na dobę. Myślę, że to też jest ogromne wyzwanie dla polskiej szkoły, bo to nie jest tylko kwestia przygotowania nauczycieli, ale to też jest kwestia pokazania innym zdrowym dzieciom, że taki problem jest i nauczenia tolerancji dla tego problemu, a z tym czasami bywa trudno. O ile w środowiskach takich miejskich jest, myślę, lepiej, bo ta świadomość tego problemu jest większa, to Środowiskach wiejskich. Myślę, że ta akcja uświadamiania rodziców, dzieci powinna być jak najbardziej intensywna. Dziękuję.
W takiej skali udało się w szkołach, w urzędach, w przedszkolach ten Dzień Autyzmu nagłośnić. Tutaj sami, szczególnie panie, zrobiły 400 wstążeczek i dzisiaj naprawdę w wielu przedszkolach były te wstążeczki, nauczyciele podbiegali nad dziecko, dzieci tak samo były w to zaangażowane. Byliśmy też u pana starosty, u pana burmistrza, w PCPR-ze, w działach oświaty, starostwa. Naprawdę jakby chcemy uwrażliwić, pokazać wszystkim, że ten problem istnieje i że my też jako rodzice się borykamy z tym wszystkim. Ostatnie dni to w Sejmie protest rodziców, którzy też walczą o środki na życie, na opiekę nad tymi dziećmi. Być może autyzm ma różne stadia, niektóre są bardziej jakby zaawansowane, niektóre mniej, ale też są tutaj z nami szczególnie matki, które poświęcają się dzieci, którzy nie pracują i powiedzmy, która sytuacja ich jest ciężka i też musimy pokazywać, że mamy takie problemy. Tak samo kwestia terapii. Wiemy dokładnie, że praktycznie tylko prywatnie można terapeutować dzieci, że ta oferta państwa czy NFZ-u jest bardzo znikoma i nie wszyscy się gdzieś tam na to łapią i też to naprawdę jest wyzwanie dla władz, dla państwa, żeby to jakoś tak uporządkować, bo tych dzieci jest coraz więcej. Spotkaliśmy się z paroma osobami, które dopiero podejrzewają, że ich dzieci mają takie zaburzenia i tak szukają, błądzą. My działamy też dla osób, które dopiero się tak naprawdę narodzą, bo jak pokazują statystyki, takich osób będzie coraz więcej i jakby niestety jakby mamy tu przyszłość jako stowarzyszenie w tym temacie. Dziękuję.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos i powiedzieć parę słów? Może za rok się uda. Ja wiem, że trema mnie paraliżuje. Proszę Państwa, ja tylko przypomnę, za chwilę o godzinie 18 odbędzie się msza święta w sanktuarium Świętego Jakuba Apostoła w intencji rodzin i osób dotkniętych autyzmem, na którą serdecznie zapraszamy. Jutro o godzinie 18 w Lęborskim Centrum Kultury Fregata projekcja filmu produkcji polskiej Dziewczyna z szosy. W tym miejscu bardzo serdecznie pragniemy podziękować panu burmistrzowi, który po prostu pomógł nam.